Zamek Ogrodzieniec to obecnie ruiny zamku leżącego na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, wybudowanego w systemie tak zwanych Orlich Gniazd, we wsi Podzamcze w województwie śląskim, w powiecie zawierciańskim, około dwa kilometry na wschód od Ogrodzieńca. Zamek został wybudowany w czternastym i piętnastym wieku przez ród Włodków Sulimczyków. Zamek leży na najwyższym wzniesieniu Jury Krakowsko-Częstochowskiej, Górze Zamkowej wznoszącej się na pięćset piętnaście i pół metra nad poziomem morza. Jest udostępniony do zwiedzania. Pierwsze umocnienia w miejscu późniejszego zamku stanęły za panowania Bolesława Krzywoustego. W miejscu drewnianego grodu murowany zamek zbudował król Kazimierz Wielki, który następnie przekazał go w dzierżawę marszałkowi Królestwa Polskiego Przedborowi z Brzezia. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym roku Władysław Jagiełło nadał zamek Włodkowi z Harbinowic. Warownia była doskonale wkomponowana w teren, z trzech stron osłaniały ją wysokie skały, wjazd prowadził wąską szczeliną między skałami, obwód zamykał kamienny mur. W tysiąc czterysta trzydziestym siódmym roku Mikołaj z Harbinowic odstąpił zamek Janowi i Janowi Bartoszowi z Ogrodzieńca. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku zamek oraz przyległe dobra ziemskie kupili od Jana Bartosza krakowscy bankierzy. Od nich dobra ogrodzienieckie przeszły na własność Jana Feliksa Rzeszowskiego. Właścicielami zamku byli w owym czasie również bracia Jana Andrzej i Stanisław Rzeszowscy. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Jan Feliks Rzeszowski w imieniu swoim i braci od około tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego piątego roku zamek przeszedł w ręce Męcińskich. W tysiąc siedemset drugim roku połowa zamku spłonęła wskutek pożaru wznieconego przez wojska szwedzkie Karola dwunastego. Nie podjęto już jego odbudowy. Zamek około tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku od rodziny Męcińskich odkupił Tomasz Saliusz Jakliński, doprowadzając go do całkowitej ruiny. Ostatni mieszkańcy opuścili zrujnowaną warownię około tysiąc osiemset dziesiątego roku. Kolejnym właścicielem Ogrodzieńca był Ludwik Kozłowski. Niszczył mury w celu pozyskania budulca i sprzedawał zamkowe wyposażenie. Ostatnim właścicielem warowni została rodzina Wołczyńskich. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku obiekt znacjonalizowano. Prace konserwatorskie, zmierzające do zachowania zamku w formie trwałej ruiny i udostępnienia go zwiedzającym rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, a ukończono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. W najniższej kondygnacji kurzej stopy zachowały się fragmenty renesansowych fresków przedstawiających lilie.